Cześć, z tej strony Super Maciej, a dziś witam was. Dobra, czekajcie. Cześć, z tej strony Super Maciej, a dziś witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Clash Royale. I dzisiaj zagramy sobie challenge pod tytułem Wallbreakers Dash Island dwa versus dwa. Chciałem zaprosić do tego odcinka Super Mikołaja, ale niestety yy, się okazało, że on ma za niski poziom, a ogólnie poziom levela, yy, żeby zagrać ze mną, więc niestety zagram tylko solo dwa mecze. No właśnie duo, yy, ale tak zagram sam. I quick match. O, super. Gram. Typowa muzyczka. O, jest tu dużo tych wallbreakerów. Na start wyszło. Użyję tak. No dobra, przynajmniej dwa dotarły. To jest tak jakby... Bo wiem, że na początku to jakby ten zwykły challenge z wallbreakersami to był... No właśnie... O, to był, to było na początku dwa wallbreakery, a teraz są... Są cztery na początku się respią i to od razu. Praktycznie. Ja rzucę znowu Electro Wizarda. No nie, nie doszedł. Oby nasz typ. Nie, nie ma eliksiru. Tu skontrolować, ale może. Ja jeszcze to skontrolowałem. Niech te te dojdą do Wizarda. Trafimy je. Teraz jest najgorzej. No dobra. Mało dotarło. Tych, nie no. Trochę jednak dotarło, ale... Ile tych jest wallbreaker? O nie. O nie. Widzicie, ile się tego respi? To jest jakiś przereklamowany żart. Ile się tego respi? Bardzo dużo, bardzo dużo. Yy, lu, yy, pod ostatnim filmikiem też pytali, pytaliście się na jedną, yy, tak jakby o Royala. I no właśnie, tak jakby najulubieńsza karta w Clash Royale to będzie bardzo podobna jak w Brawl Stars. Więc teraz sobie porównajcie umiejętności dwóch kart, które są bardzo podobne. Umiejętności dwóch kart sobie porównajcie. To są bardzo podobne. Tylko że teraz mogę to przegrać, bo oczywiście y, mój przeciwnik nasłał na mnie taki spam wszystkiego, że to jest żart. No co to jest? dwadzieścia, dwadzieścia to jest życia. Dobre, dwie wieże zdobyte.
Jeszcze to mogę wygrać. Tylko oczywiście przeciwnik też ma Mega Knighta, którego się bardzo nie spodziewałem. Ale to jest, to jest za dużo tego. Się ucieszę. O, ktoś mnie ogląda i... Zwycięstwo! Zwycięstwo, ludzie. No. To było za łatwe dla mnie. Wyjdziemy. I... U, Super Mikołaj dał mi dwa minionki. I odbierzemy sobie pięćset golda. A potem są dwa wallbreakersy za drugą wygraną. Tu jeszcze Mikołajowi damy. I mi... Ja mam deck trójeczkę z wallbreakerami, ale zagram moim tym. To jest bardziej taki challenge'owy na dwa versus dwa. Zagram sobie quick matcha. Szybki quick match. Sobie zagramy. I oczywiście, no, dużo się respi tych wallbreakersów. To ja rzucę sobie Electro Wizarda. Gobliny mojego, tak jakby, nie wiem jak to się, jak to nazwać dokładnie, ale mm, gobliny, no po prostu mojego typa, tak po polsku. No, ale oponenci nas mocno, mocno porobili wallbreakerami. No i nie trafiłem jeszcze yy, no, Magic Archera, najgorzej. I to jest złe. Właśnie takie, tak, tak w ogóle główne rzeczy, które rozróżnia wallbreakersów i głowę Tikę, oczywiście chodzi mi o super, to jest to, że mm, głowa Tika umiera podczas swojej śmierci, no kiedy umrze, a wallbreakersi właśnie nie wybuchają. I to jest tak jakby główne, główne tak jakby, główny tak jakby, no, że czym się jednostki różnią. Tu użyjemy sobie tak. Tu jeszcze zapa trzeba. Ten w sumie, dobra, zniszczono jest. Dużo tego. Ale ja oczywiście rozwalam wszystko. Du- dużo spamsów. Właśnie spamy tak teraz się wydają tak jakby większe przez dużą ilość wallbreakersów. No, te wallbreakersy są praktycznie do, do skontrolowania. O, typ ma emotkę z banditą. Fajnie, fajnie, fajnie. Tak maśnie. No nie, tak mało życia. Ej. I teraz fireball.
Jest, udało się. I wy ten odcinek będziecie widzieć w sobotę, a nagrywam to w piątek. Więc no. O, Typol już wyszedł nasz. Bardzo miło się z nim grało. I dwa wallbreakers dostaniemy, epickie karty. Tutaj za trzy wygrane tysiąc golda. I jeszcze sobie zagram jeden meczyk, żeby nie przynudzać. Bo to, to się bardzo szybko gra. To jest, to są bardzo, bardzo szybkie gierki. Bardzo szybkie. O! I o! Jeden ma... Tam rekin był? Bo nie wiem. No dobra. Ten Electro Wizard jest szybszy niż zwykły Wizard. Więc no. Ale dobra. Przynajmniej dotrą nasze wallbreakery i zadadzą tyle damage. Nawet wieże rozwaliły. To dużo. O! Nasz typ ma Elektro Dragona. To jest dobrze. Wallbreaker jest bardzo podobny do... To, Jezu, to nie jest Wallbreaker ten. To się nazywał Bomber, Bomber. Bomber, Bomber jest bardzo podobny do Wallbreakersów, bo właśnie w Clash of Clans y, Bomber to jest praktycznie, ma taki sam wygląd, co y, Wallbreakersi z Clash of Clans, tylko że główną różnicą jest to, że właśnie, że, że Wallbreaker od razu ginie, a Bomber może zaatakować. Jeszcze, no, w Clash of Clans są fajne wieżyczki Bombera, które bardzo szybko atakują i za dosyć dużo damage'a. W porównaniu do Wizard Towera właśnie dużo biją. Praktycznie mój Wizard Tower na siódmym no ma prawie ten sam damage, co no właśnie Bomb Tower na trzecim poziomie, czy na drugim nawet. Widzę, że mają rekrutów. No. No właśnie. Też napiszcie w komentarzu, oczywiście pod tym filmem w sobotę, czy, czy, czy chcecie w Clans'a. I kolejna wygrana szybka. W dwie minuty wygrywam te mecze. Właśnie. To jest najgorsze. O. To jest najgorsze właśnie w Clash... O to chodzi? O, wygrałem i... Aha, dobra, super cel, jak będziecie widzieć ten film, to wygrałem trzeci raz i ja tam co się stało, dobra. Ja byłem Super Maciej, jestem Super Maciej i będę. Cześć!
Siema, to ja. Siema, to ja, znowu Super Maciej i dosłownie teraz to pewnie myśleliście, że zakończę odcinek, ale coś się tak jakby zgliczowało, wyszłem z challenge'a, pokazało mi, że mam trzy wygrane, weszłem i odebrałem ten gold, te tysiąc golda i no taki bóg był. I jeszcze otworzymy sobie Crown Chesta. Oczywiście zaodblokowany tier. I time. tysiąc dwadzieścia sześć golda, dwa gemy, sześć Royal Giantów, jeden Goblin Hut, czterdzieści dziewięć mortarów i dziesięć Bomb Towerów. Właśnie o tym mówiłem, że Bomb Towery w Clash of Clans są lepsze niż w Clash Royale. I dobra, teraz to ja was naprawdę żegnam. Byłem Super Maciej, jestem Super Maciej i będę. Cześć!